coś tam ci pisaliśmy na czacie, właśnie prostowaliśmy jakąś kwestię, no i ty na przykład tego chyba, nie wiem, czy to przeczytałeś, czy to czego nie przeczytałeś. Wyglądało, jakbyś to zlał. I jeszcze chyba tutaj możesz się wypowiedzieć, e, odno, jak była ta sprawa z psem Kario. E,
Nie, myślę, że nie ma sensu tutaj jakoś za bardzo się wypowiadać.
aha, dobra.
W sensie, okej, niektóre wiadomości pominął, do mojej odniósł się, moim zdaniem w sposób niezadowalający, ale nie będę jakoś wielce o to grubemu pruł dupy.
Mm.
No po prostu co?
No to w sumie tyle.
Nie wiem, może to być po prostu kwestia tego, że czatu grubego zbyt szybko idzie i on może nie nadążać, nie?
Ja. Mhm.
Ale za gru- adwokata grubego nie będę tutaj stawał i niech sam wygląda tłumaczy.
Znaczy ja mogę się akurat odnieść, tylko, tylko musicie mi przypomnieć, czego dotyczyła sprawa.
E, Wtedy, kiedy e, Carrioner e, ten, tego psa tak e, wyzywał, kiedy się ten pies dusił, nie? E, To też tam po, cała ta afera, która była na początku lutego chyba?
Z tym odnoszeniem się do komentarzy na czacie.
Mhm.
Mhm.
Że do niektórych komentarzy w ogóle się nie odnosiłeś.
Tak.
No to, no to bardzo, bardzo prosty powód jest. Niestety, niestety. I to z waszej, z waszej akurat strony może wyglądać zajebiście źle, ale ja, jeśli chodzi o temat, temat tego człowieka, muszę balansować kurwa na granicy. Niestety. Zajebiście mi się to nie podoba. Nie raz bym się akurat na, na temat Carrionera wziął i odpalił, ale niestety, jeśli chcemy mieć akurat święty spokój, muszę mimo wszystko zamknąć ryj. I to jest jedyny powód, dlaczego akurat tak po, yy, połowicznie czy pobłażliwie podchodzę do tematu yy, Carrionera.
Pytanie, e, bardzo ważne, czy powinnam to wpisać w transkrypt, czy ominąć to? Żeby nie było z tego
Pomiń.
Pomiń,
<unintelligible>
Pominąć
Pomiń.
pomiń to.
najwyżej komuś
Pominąć.
Pomiń, to, to bardziej po prostu tutaj, tutaj bardziej, bardziej mówię, jak, jak, jak sprawy się mają
na priv dopiero powiedzieć.
No nie
i ja, ja wolę, żeby to, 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 to nie wyszło poza, poza tutaj wszystkich zebranych.
No właśnie dlatego, e, zapytałam, bo wiesz, ja bym to wrzuciła w transkrypt, ktoś by później to wrzucił to tam
<clears throat> Nie.
Lepiej nie.
dalej i by była, więc nie, lepiej nie.
Co ja.
Mm.
Nie, więc nie uwzględniaj.
Mhm.
No właśnie, nie ma sensu.
Tak więc, no mówię, jeżeli jakiekolwiek, jeżeli akurat y, są jakiekolwiek, y, nie wiem, sytuacje związane z Carrionerem, y, nie wiem, moje, moje y, przewracanie oczyma albo palenie głupa, to już wiecie dlaczego. To jest jedyny, to jest jedyny kurwa powód, bo gdyby nie to, już kurwa wziąłbym już dawno, już dawno bym kurwa wziął, odpalił trzecią krucjatę przeciwko temu człowiekowi.
Może...
Bo to, co, to, to, co ten człowiek odpierdala, to się w pale nie mieści. Ale z drugiej strony, Ale z drugiej strony mam świadomość tego, że jak tylko kurwa rozpocznie się trzecia wojna, to znowu kurwa będzie, będzie rozpierdol na, na kilka dobrych lat.
Jedno słowo papieża i ruszamy.
A wolę tego, a wolę tego akurat oś, yy, ten wziąć i yy,
No.
Uniknąć na razie.
unikno, uniknąć, uniknąć tego i sobie, i wam.
Tak.
Ja tu chciałabym dodać odnośnie kwestii Carrionera i tak dalej, że e, nie wiem, ile z was było wtedy na serwerze, kiedy ta wojna się toczyła, ale było naprawdę bardzo niewesoło. I nie chcecie, naprawdę nie chcecie, żeby ta, te, ten, ten czas wrócił.
Do tego jeszcze warto zaznaczyć, bo mam wrażenie, że co po niektórzy nie mają absolutnie świadomości czy wyobraźni, sprawa z Carrionerem wykraczała daleko poza internet.
Tak.
Daleko, kurwa. To już przenikało się akurat w życiu prywatnym na dzień, yy, na dzień codzienny.
Ja pierdolę, co tam się odpierdalało?
Nie, no tak, przecież on ci nie,
No tam kurwa na grubo szło.
No.
czy on ci nie pomawiał e, publicznie?
E, Woglan?
Nawet chyba w jednym filmie miał paść RODO Woglana.
No właśnie o tym miałem wspomnieć.
Ten film zresztą nadal jest na Rumblu.
E, Woglan,
Gdzie, co zabawne, ten film na Rumblu dalej stoi.
Dobra, to ja chyba lecę już.
no, no właśnie chciałem o tym wspomnieć i mogę nawet ci podesłać link Woglan,
Już nie stoi.
Który?
bo ten film nadal stoi, w którym mówi twoje prawdopodobne RODO.
E, tylko że Arleki nie mówiłem, że stoi na Rumblu, a nie na YouTube.
Mm.
Ale dobra, lepiej nie mówmy, bo jeszcze zaraz ktoś zacznie szukać.
No, a tak, tak, ale
Tak.
No mniejsza z tym.
e,
Ale no było.
Było minęło.
Tak czy,
Ja na to
Woglan, zobacz priv.
tak czy...
zrobiłem.
usunął ostatnio chyba.
A propos ten, i, i ten.
Mi się wydaje.
I...
Prawda.
No dobrze.
Znaczy ja mam kur... ja powiem tak, ja mam kurwa to szczęście, że ja od lat akurat y, działam pod fałszywymi nazwiskami.
Mhm.
Więc, y, więc mam chociaż pod tym względem, pod tym względem y, y, święty spokój. Bo jakby on się faktycznie wziął i do... tak wiem, akurat znam to. Y, jakby on
A, dobra, dobra, dobra.
y, no to jest akurat y, jedno z kolejnych nazwisk.
A, dobra.
Ale, ale słuchaj, ale sam fakt, sam fakt, że, że byłby akurat w stanie do czegoś takiego, jakby dorwał się akurat do faktycznych moich danych, no kurwa pokazuje, że to jest człowiek bez żadnych zasad i zahamowań.
Pojebus.
Mhm.
Powiem tak, jeśli chodzi o zabrzańskiego panicza, jedyne co pozostaje to czekać na film pewnego Jupitera.
Mhm.
No, to jest jedyne co pozostaje.
Ta, może się coś ruszy w jego sprawie i ktoś się z tym z większym, takim w chuj większym przebiciem się tym zajmie.
Co? No, przecież wiadomo z kim ten y, youtuber ma kontakty, nie?
Ale no... Ta.
Tylko Boże, kurwa, niech on te krypto zostawi.
Ale mówię wam, e, sytuacja wtedy z Carrionerem, jaka była, po pierwsze była właśnie nieciekawa, po drugie ten chłop nie ma absolutnie żadnych zahamowań. I e, je, mi się wydaje, że e, nie, znaczy no, nie dość, że się odbijało to właśnie na życiu prywatnym Woglana, co nie powinno, było bardzo dużo syfu e, i też, e, wierzcie mi lub nie, ale mogłoby się też odbić na was, bo jeżeli byłaby znowu jakaś wojna i któryś tam z tych pojebanych ludzi od Carrionera by sobie wyznaczył was na swój celownik, to już nie robi się kurwa tak wesoło.
To przecież były sytuacje, że, że niektóre, niektóre niedojeby od Carrionera kurwa doksowały ludzi z loży.
Tak, tak. Nie, nie chcecie w ogóle, żeby Carrioner znowu był e, w otwartej walce z Woglanem. To się po prostu nikomu nie opłaca.
Tak. A co najgorsze, e, jeszcze były te osoby, których nie chci- które były tego przeciwko e, w ogóle komukolwiek rozumowi pokojowi z Kario. <clears throat> Natasza.
Mm.
Dlatego mówię, po prostu olać temat i tyle.
Chyba mam ten film.
No lecimy dalej. Było, minęło.
Eee, czekaj, Arlekin to ci wyszło na privie, ale...
Znaczy było, minęło. Ja akurat tłumaczę, skąd akurat takie podejście wynika.
Tak, bo bardzo
Żeby nie,
Tak, tak.
dużo osób jest niezadowolonych.
żeby nie było żadnych, żadnych niedomówień.
No.
W sensie nie chodziło mi o to, żeby...
Ale teraz tam nie szukajcie filmów, tylko skupmy się na tym, co jest teraz.
No.
No nie chodziło mi o to, żeby uniżyć jakby tej całej sytuacji czy coś takiego, tylko żeby po prostu nie drążyć dalej tematu, co nie?
Mhm.
Było jasno powiedziane nie i tyle.
Ale, ale wiedzcie, że po prostu nie, nie darzę tego człowieka w żadnym stopniu sympatią.
To, co ja to...
W żadnym, kurwa.
No bo to tak wcześniej wyglądało trochę.
To, że...
Nie żeby coś.
Absolutnie nie. To jest najzwyklejsze w świecie robienie y, dobrej miny do złej gry.
Ta.
Bo,
Okej, no bo
Tak
bo
ty nieraz z nim rozmawiałeś i wiesz, i tak dalej.
wyglądało?
to, że rozmawia... Słuchaj, jednym jest rozmawiać y, dla przyjemności, drugim jest, żeby coś załatwić.
To trochę nadinterpretacja.
Okej.
Tak jakby teraz nagle Woglan miał myśleć za wszystkich ludzi tutaj, co go oglądają.
Nie, bo tu akurat mi chodziło, że na jakimś tam streamie akurat z nim rozmawiałeś, chyba jakimś tam porannym, jak on grał czy coś. Coś takiego było.
Nie wiem, nie pamiętam. Może.
To chyba było wtedy, jak e, coś tam wyjaśniać.
Znaczy, jak na streamach gadaliście.
E, nie pamiętam, kto, chyba wtedy Carrioner miał problem o to, że Reneville i Oksaba dostali bany na serwerach? Coś w tym stylu.
Może.
No mniejsze, no w
I Carrioner tam
Może, no, no coś było, tak czy inaczej, no niestety akurat muszę, mus, muszę w tym tangu brać udział.
każdym razie.
Jeśli ma być święty spokój. Dlatego między innymi może to wyglądać, że nie wiem, z takim, z takim kurwa wykrętem yy, się nagle koleguje. Choć jak patrzę obecnie, z jakimi on ludźmi się zadaje, to
Dialog.
nie tylko Boxdel.
A to nie proś a to nie prościej byłoby w ogóle nie
Pasut, Foxtel.
Pasut.
podejmować tematu? Nawet nawet pobieżnie na streamie?
Znaczy poczekaj, jeszcze raz, bo, bo cię przerwało.
E, a to nie prościej byłoby, bo rozumiem, że tutaj musisz się gryźć w język i to w, y, wiele razy, jak mówisz na temat Carrionera na streamie, a to chyba byłoby prościej po prostu w ogóle się chyba nie odzywać na jego temat, nawet pobieżnie.
No, no i się nie odzywam.
Tylko że, że ciężko akurat się nie odzywać na jego temat, jak on ci przychodzi na streama.
Mhm.
No i się chwali
A, no
No to, no, no to chociaż wtedy, wiesz, żeby palić głupa, no to, no to muszę powiedzieć, o fajnie, Carrioner, klap, klap, bardzo dobrze, jestem z ciebie dumny.
czymkolwiek.
Teraz kurwa sobie idź.
Albo, albo jak sobie prykał na tym, na, na Naźni, nie?
No.
Jak to Michała startował yy, przed wypuszczeniem filmu.
No.
Mm.
Przecież ja
No było.
Podobnie.
też wtedy, wtedy siedziałem cicho, znaczy yy, ja to doskonale widziałem, co, co oni tam pisali na bieżąco, ale absolutnie nie, ja udawałem, że mnie nie ma.
Znaczy on to się skompromitował.
No i teraz ten człowiek chce się godzić niby z Michałem, nie?
Jeszcze
Znaczy to jest tylko dlatego, że kurwa
No to nieźle się godzi.
No mnie się jedynie wystrzał, jak na streamie Karion zaczął podszyła się pod Michała.
obsrał. Yy, I to nie jeden raz.
No.
Przecież tam dosłownie jeszcze nie to, że się podszywał, to jeszcze próbował z niego zrobić pedo.
Też.
Yy, więc
No właśnie.
szczególnie, że
A ze, a ze mnie terrorystę, znaczy człowieka, który, który ten yy, wspiera terrorystów.
jakby ja naprawdę żałuję tego, że zlałem temat, jak Kario mi groził śmiercią.
Właściwie szczerze, szczerze to w sumie mogła być to dobra wymówka, żeby go wtedy z, u-, tego zbanować z czatu, nie?
Naprawdę. Yy,
W sumie to by była dobra wymówka, ale cóż.
E, Tak, tylko wtrącę się, jeśli
ale to by wywołało wojnę.
No, to też mogłoby być.
chodzi... No,
będzie
Sorry, sorry, sorry.
jeśli chodzi o Zby... Nie, spokój, tak, ja też się wtrącam, tak żeby wywalone. Jeśli chodzi o Zbysia, teraz patrzę, to dosłownie wrzucił film, gdzie yy, popierdziela sobie z psem. Albo nowym, albo starym.
To jest Lilith. Pali głupa, że to, że to, że to jest jego nowy pies.
A, czyli ta. Czyli super web.
Czyli z powrotem wziął
Aha.
A no tak.
psa, okej.
Było, bo w sensie on chyba od razu, w sensie też było krzywe w chuj, bo on chyba stream po tym, jak niby oddał Lilith do Boxdeala, to w, ce, w celu, w cele, w celu donate'ów zgadnijcie co miał. Na nowego psa.
było na nowego psa. No.
Na nowego psa. No i co? No i gówno.
Jak Gavin. Yy, dokładnie jak, dosłownie jak Gavin, kiedy straciła córkę, to też yy, udawała, że nic się nie stało. Yy,